Duma Stolicy kropka p l, naszym gościem Karol Worach, ostatni debiutujący w seniorskiej Polonii.
Witam.
Karol, długo widzieliśmy takie lekkie docinki chłopaków, które chyba lekko motywowały. Karol, kiedy, za, kiedy wystąpisz? Wreszcie się udało. Dodamy jeszcze, że, że po meczu trener Gołaszewski stwierdził, że byłeś najlepszy na placu. Takie słowa cieszą, taki debiut cieszy?
No na pewno debiut cieszy, ale nie możemy być zadowoleni. Znaczy ja nie mogę być zadowolony, jeżeli debiutuję, a drużyna przegrywa, tak? Yy, mój debiut i czekanie na to tam, nie wiem, dziesięć jedenaście kolejek to nie jest na tyle ważne, na tyle ile jest ważny cel drużyny, tak? Czyli awans. To jest najważniejsze. Jeżeli mamy siedzieć i mamy awansować, to bardzo będzie mnie to cieszyło. Zwycięstwa są najważniejsze.
No ale jednak wiesz, no lepiej grać chyba, tak?
No zawsze le-, jest lepiej grać, ale wiadomo, no jeżeli byłem w kiepskiej formie i Daniel Choroś, który, z którym rywalizuję, grał lepiej, bo grał lepiej, no to wiadomo, że on powinien grać, tak? Ja nie będę tam, nie wiem, mówił za plecami trenera czy czyjś, że ja powinienem grać, tylko trener ustala skład i to powinno wychodzić tak, że ci, co są najlepsi, to grają. Jeżeli nie byłem, no to nie grałem, a dostałem swoją szansę i mam wrażenie, że ją wykorzystałem i jestem zadowolony z tego.
Znasz portal piłkarski dziewięćdziesiąt minut kropka p l?
E, tak, odwiedzam czasem.
Do ostatniej kolejki byłeś jedynym zawodnikiem, który w Polonii nie miał metryczki gotowej. Po tej kolejce się zmieniło. Fakt faktem jeszcze nie ma zdjęcia i przebiegu kariery, ale jednak no już jesteś rozpoznawalny w środowisku.
No, bardzo fajnie, no to jest jednak, e, jakaś, jakiś krok, tak, ale no nie ma się co tym na to zapatrywać, trzeba obierać kurs na następny mecz i to jest najważniejsze. Tam jakieś strony internetowe nie powinny odgrywać roli.
Hmm. Z tego co wiemy, jesteś wychowankiem Czerwonych Diabłów.
E, tak, to prawda, byłem tam trzy lata chyba, czy cztery.
Hmm. Ale dodamy jeszcze, że nie tych angielskich.
E, nie, nie, z nad Jeziorka w Warszawie, e, Delta Warszawa.
Hmm. Potem była Agrykola.
Tak, dokładnie, też około trzech lat.
Czyli jak długo w Polonii?
E, w Polonii jestem z przerwą, łącznie będzie dwa lata gdzieś.
Ale już się zdążyłeś zżyć, mamy rozumieć?
E, tak, no okres w juniorach był bardzo dobry. Uważam, że to był mój najlepszy okres jak na razie w dotychczasowej karierze. Bardzo dobrze mi się grało. E, współpraca z trenerem Libichem i całym otoczeniem Polonii była jak najbardziej owocna. Szkoda tylko, że nie awansowaliśmy dalej w C L J C.
Hmm. Czyli ten krótki epizod w Mazurze Karczew yy, nie zabrał tutaj niczego.
Znaczy, epizod w Mazurze, no, rok gry dał mi trochę ogrania w seniorach, tak.
Zostałem wypożyczony, no i starałem się rozwijać jak najlepiej. Wiadomo, no, rok gry w seniorach, tylko czwarta liga, ale zawsze to rok gry w seniorach po przejściu z juniorów, tak.
Hmm. Przed sezonem sztab szkoleniowy twierdził, że drzemie w tobie ogromny potencjał. Nie widział go trener Szczechowicz, o ile pamiętam, bo wtedy on cię skreślił. Co takiego dostrzegli trenerzy Gołaszewski i Szymanek w tobie, że zdecydowali się na to, żeby jednak ten kontrakt w Polonii został podpisany?
To chyba trzeba kierować pytanie do trenerów. Ja tylko wiem, że chcieli, żebym został, to zostałem. Wydaje mi się, że największą moją cechą i zaletą jest walka i nieustępliwość, tak? Nie, nie będę ukrywał, że nie jestem wirtuozem technicznym i dlatego pewnie gram w obronie. I to jest moja podstawowa cecha, tak? Wydaje mi się, że to. A tam jakieś inne aspekty, takie jak przerzut czy podanie, stoi na równym poziomie, tak jak u innych zawodników, a wydaje mi się, że przewagę robię jednak walką i swoją siłą.
Trenerzy też twierdzą, że jesteś szalenie cierpliwy.
No, jak pokazało to dziesięć kolejek, to chyba tak, no wszedłem i jednak czekałem na to dziesięć kolejek, tak? Tak mi się wydaje.
Mhm. Rozumiem. W kadrze został jeszcze tylko jeden zawodnik z pola bez gry w trzeciej lidze. Co byś mu doradził w tym momencie jako, jako już człowiek, który zadebiutował?
Co bym doradził y, Michałowi? Żeby czekał, żeby trenował i żeby dbał jak najlepiej o siebie, tak? Bo to jest ważne, bo nie zawsze można podtrzymać tą formę nie grając. To jest jednak ważne, no bo plan treningowy jest ułożony trochę inaczej dla zawodników, którzy grają. I żeby się nie załamywał, a jak już wejdzie, to żeby walczył i nie odpuszczał.
Mhm. Co podpatrujesz u swoich starszych kolegów, bo widzimy, że rywalizacja na środku jest dosyć spora.
Co podpatruję u starszych kolegów? No nie wiem, no na pewno nie jest tak, że patrzę tylko na środkowych obrońców, tak? Czyli na Donka i na Augusta, bo staram się wyciągać od każdej osoby coś najlepszego od niego. Na przykład u Piotrka Kosiorowskiego super gra ciałem i zastawka to jest nie, nie do przebicia. Spokój u niektórych zawodników, tak, u na przykład Augusta duży spokój w rozegraniu i u Donka gra głową, bardzo dobry element. Więc od każdego można coś wyciągnąć i przeciągnąć na swoją stronę i szlifować to.
Mhm. Jak dobrze pamiętam, w juniorach imponowałeś dosyć ciekawą fryzurą. Yy, czy jest szansa jeszcze na powrót tego uczesania?
Nie, nie, to był taki tylko epizod, a teraz już nie, raczej nie.
Czyli już do kędziorków nie ciągnie, tak?
Nie, już nie. Za ciepło i niewygodnie. Przeszkadza.
Ale piłkarze tacy właśnie z takimi bujnymi fryzurami też sobie dobrze radzili, nawet na mundialach.
No teraz przecież gra nawet. David Luiz ma bujną fryzurę na środku obrony, ale mi to niewygodnie jest, przeszkadza mi bardzo dużo.
Mhm.
W piątek zagracie z Oskarem Przysucha. Mm, rywal teoretycznie słabszy. Jak sądzisz, jest szansa na, na to, żeby drugi występ dopisać do rekordu?
Ja dołożę wszelkich starań do tego, żeby zagrać, a to, czy zagram, to już jest decyzja trenera. Na pewno cała drużyna dołoży wszelkich starań, żeby wygrać i żeby zadowolić kibiców i żebyśmy wreszcie weszli na ten tor zwycięski i obrali cel, kierunek drugą ligę, tak.
Mm. No to nie zostaje nam nic poza tym, jak zaprosić na piątek na Oskara Przysuchę.
Tak, zapraszam w piątek, godzina dwudziesta, Oskar Przysucha, Polonia Warszawa. Widzimy się na Konduktorskiej.
Dziękujemy ślicznie.
Dziękuję.